Bogdan Ulka, Polska Mówi, dzień dobry, i Sylwia Sitkowska, założycielka Przystani Psychologicznej.
Dzień dobry.
Święta tuż, tuż.
Tak.
Oczywiście jesteśmy zaganiani, próbujemy wszystko <clears throat> przygotować, żeby było fantastycznie na to przepiękne rodzinne spotkanie. No właśnie, czy przepiękne?
Mhm.
Co zrobić, żeby to, co ma być takie piękne, kiedy już się rodzinnie spotkamy, nie stało się koszmarem?
Mhm. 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 W wielu domach ten okres świąteczny i okołoświąteczny jest w ogóle traumatyzujący. Czyli mam klientów, którzy mówią, ja w ogóle nie jadę do domu na święta. Ja wyjeżdżam gdzieś na drugi koniec świata, nie mam ochoty jechać do domu na święta, bo zawsze są draki, zawsze są jakieś awantury. No i faktycznie jest tak, że no niestety bywa tak, że to spotkanie przy wigilijnym stole zmienia się w jakieś niefajne wydarzenia. No jest kilka zasad, którymi możemy się kierować, żeby zminimalizować szanse, no bo tak, nie jesteśmy w stanie wziąć odpowiedzialności za wszystkich i spowodować, że wszyscy będą się gdzieś trzymali z jakimś dystansem od pewnych tematów na przykład, ale za siebie jesteśmy w stanie wziąć odpowiedzialność.
To co, nie odzywać się w ogóle? Nie wyrażać swoich poglądów, myśli?
Na przykład nie rozmawiać o polityce. W tym momencie naród jest tak dosyć mocno spolaryzowany, więc to jest temat absolutnie nie na wigilijny stół.
Spolaryzowany.
Jeszcze niedawno tego tematu w ogóle nie było, tak jakby nie budził mniej emocji, ale teraz jest tak, że ja bym tutaj mocno palcem groziła, politykę w ogóle zostawić z daleka, bo naprawdę robi się gorąco. To samo dotyczy religii czy przekonań generalnie przekonań życiowych, bo matka z córką nie musi się zgadzać na temat tego, jak ta córka żyje. Nie? Ale jeżeli córka będzie chciała bardzo udowodnić matce przy tym wigilijnym stole, że ta jej droga życiowa to jest właśnie taka jej i ona tak chce, no to może się to znowu skończyć draką. Lepiej powiedzieć, okej, mamo, rozumiem, w porządku, możesz się z tym nie zgadzać. I nawet jeżeli ta mama tam jeszcze ciśnie i próbuje jeszcze jakoś tam na ten temat kontynuować, nie łapać tych kamyczków, bo to są takie kamyczki, nie? Ktoś w nas rzuca, na początku takimi malutkimi, to nas tak jakoś dotyka to tu, to tam, ale w pewnym momencie tak, i jak powiemy jedno zdanie, drugie, trzecie, to nagle zaczynają lecieć kamienie, nie?
Ale trzeci i czwarty,
Po czym te kamienie już są nieprzyjemne, więc my też zaczynamy odrzucać. I to tak się, można to tak metaforycznie potraktować. Więc zostawiamy te małe kamyczki, w ogóle na nie nie reagujemy. To, co możemy też zrobić, to gdzieś zrobić sobie taki przegląd tych naszych bliskich osób, kto jaki jest i na co musimy się przygotować. Nie? Czyli wiadomo, że tata w pewnym momencie wyciągnie szachy, będzie chciał grać w szachy, a mnie to strasznie wkurza, bo ja bym chciała śpiewać kolędy. Nie?
Nie walczyć z nim o te szachy. Niech sobie tam weźmie kogoś, niech sobie gra w szachy. Albo właśnie ktoś inny będzie...
Wybierzemy kogoś, kto będzie chciał śpiewać.
Tak jest, dokładnie. Wybierzemy sobie kogoś, kto będzie chciał, na pewno ktoś tam się do nas przyłączy, a nawet jeśli nie, to też nie jest to żaden problem. Jakby uświadomić sobie, jacy ci ludzie nasi bliscy są i spróbować przez ten jeden dzień, jeden wieczór zaakceptować ich takimi, jacy oni są. Patrzeć na nich z ciekawością, z zainteresowaniem, trochę może nawet tak jak na takich ufolutków, tak, że w ogóle nie znam ich i dopiero ich rozpoznaję. Bez uprzedzeń, bez nakładek, bez etykiet, że mama to zawsze coś tam, a tata to zawsze coś tam, a syn mój coś tam. Tylko patrzeć na nich właśnie takim świeżym okiem. To powinno nam bardzo pomóc. No dla osób, które robią Wigilię u siebie, kawał roboty i jest to trudne, ale też pytanie, czy ja chcę mieć idealny wieczór, gdzie każdy będzie siedział przy tym swoim miejscu sztywno i w ogóle zajadał się tym moim cudnym bigosem i nawet
I non-stop chwalił.
i non-stop chwalił i w ogóle nawet okruszka nie będzie. Czy ja chcę mieć fajne, serdeczne święta, gdzie tam nawet jak ten bigos się wyleje albo nie do końca mi się uda umyć wszystkie okna, to nic takiego się nie stanie.
Albo się nawet nie zgodzę z jakimś poglądem.
Albo się nie zgodzę z jakimś poglądem, to też tak może być. No, święta mamy przez te filmy, reklamy, to mamy taki obrazek w ogóle totalnie wyidealizowany.
No cukierek.
No wszyscy siedzą i w ogóle spijają sobie z dzióbków. Nie da się tak. Nie da się tak. Święta to są żywi ludzie, żywe przekonania. To, co możemy zrobić, to podejść do tego z takim dystansem, ułożyć sobie w głowie, że tutaj jest ryzyko, tak, tu jest mina, tu jest mina, tu jest mina. Te miny będę obchodziła, tak, to będę omijała gdzieś tam, bo to nie jest moment na to, żeby roztrząsać losy rodziny, świata czy polityka. Możemy się umówić na osobne spotkanie i wtedy sobie o tym wszystkim pogadać, ale w święta machnąć ręką.
Pani Sylwio, wszystkiego najlepszego, wesołych świąt i Państwu też życzę wesołych świąt.
Wesołych świąt!
I Sylwia Sitkowska, założycielka Przystani Psychologicznej.
Dziękuję.